I moim zdaniem na obsługę klienta wpływa nie tylko przeszkolenie ludzi z jakichś konkretnych umiejętności, natomiast całe to środowisko, w którym ten człowiek się porusza, jak funkcjonują klienci, wykona pewnego rodzaju projekty, nawet te modne, tak, po to, żeby powiedzieć, że robimy takie rzeczy. Natomiast później nie przechodzi do działania, które ma się zakończyć tym realnym usprawnieniem, które klient poczuje. Że moim prezesem jest klient i uważam, że stąd się biorą pieniądze. W swojej pracy używam hasła, że jakość się liczy i dla mnie to oznacza, że ona się przelicza na pieniądze.
Dzień dobry, 13:10 na zegarze, a zatem zaczynamy. 13:10 u Herry dzisiaj. Waszym gościem jest...
Magda Szelągowska.
Znacie Magdę? Część osób na pewno z Was zna, część osób Cię kojarzy, ale nie wszyscy. Kim jesteś i co robisz?
Z wykształcenia jestem psychologiem, natomiast z doświadczenia od ponad 20 lat jestem ekspertem do spraw jakości obsługi klienta. Jestem też założycielką i właścicielką firmy, która nazywa się Instytut Relacji i Standardów. Pomagam innym firmom w prowadzeniu biznesu i w poprawianiu jakości obsługi. Jestem współzałożycielką kierunku, który nazywa się Zarządzanie satysfakcją klienta i jest realizowany przez Szkołę Główną Handlową. Jestem certyfikowanym trenerem biznesu, jestem też autorką dwóch książek, z czego jedna z książek jest książką branżową, dotyczy jakości obsługi klienta, a prywatnie jestem mamą, żoną i miłośniczką Hiszpanii.
To bardzo dużo tematów, o których możemy rozmawiać. Z przyjemnością będziemy je rozwijać. Zacznijmy od obsługi klienta. Czy w Polsce jest dobrze z obsługą klienta?
Podobnież jest coraz lepiej. Dotarłam ostatnio do badań, które pokazują, że w odniesieniu do tamtego roku, do ubiegłego roku jest jakiś progres, czyli firmy zaczynają interesować się tym, żeby realizować się w obsłudze klienta. Natomiast moje doświadczenia i mój pogląd jest taki, że wiedza o tym, jak to robić świadomie i jak to robić porządnie, w sposób zaplanowany, korzystając z różnego rodzaju takich faktycznych, fachowych narzędzi, jest ciągle po stronie firm bardzo mała. Raczej są to deklaracje dotyczące tego, że chcemy być postrzegani jako firmy przyjazne klientowi, natomiast w praktyce bywa różnie.
Mhm. Okej. Okej. Czego brakuje najczęściej?
Z mojej perspektywy brakuje dwóch rzeczy. Z jednej strony brakuje wiedzy wewnątrz organizacji właśnie takiej narzędziowej, jak to robić, jak to mierzyć, od czego zacząć, jak te takie miękkie deklaracje na zasadzie jesteśmy przyjaźni klientowi, jesteśmy proklienccy, jak to zamienić na konkretne zarządzanie. A z drugiej strony też brakuje często wykwalifikowanych zespołów w środku.
Mhm.
Spotykam się z sytuacjami, na przykład na studiach, wśród ludzi, którzy przychodzą i chcą mieć dyplom związany z tym, że są menedżerami do spraw zarządzania satysfakcją klienta.
że w ich jednostkach organizacyjnych jest to praca często przy okazji. Wykonując różne czynności powiązane, a może czasami niepowiązane, dostają gdzieś takie zadanie, żeby zajmować się również klientem. Myślę, że jeśli robi się to tak przy okazji, to po prostu nie wychodzi tak, jak powinno być.
Okej. Powiedziałaś o bardzo ważnej rzeczy zespołów odpowiadających za obsługę klienta. Ja jestem gościem od szkoleń, mimo wszystko na koniec dnia.
Mhm.
Znaczy, bardzo często jest tak, że jak zaczynam rozmowę z klientami o zmianie standardu jednakże pracy, ludzie mówią, wiesz Wojtek, zrób ludziom szkolenie z obsługi klienta. Jeszcze moje ulubione, zrób szkolenie z obsługi trudnego klienta.
Mhm.
Ja mówię, dobra, ale skąd się bierze trudny klient? I okazuje się, że bardzo często jest tak, że my chcemy wykształcić ludzi umiejętności radzenia sobie z czymś, podczas gdy organizacja procesowo po prostu nie dowozi, tak? Znaczy, nie wiem, uczymy ludzi pracujących, nie wiem, w okienku, czy też w punkcie obsługi klienta, nie wiem, telekomunikacji, radzenia sobie z zdenerwowanym klientem, ale zdenerwowanie klienta bierze się nie dlatego, że pani go obsłużyła, tylko było wcześniej procesowe z uwagi na świadczenie usług, lub też zdenerwowanie się wzięło dlatego, że osoba, która obsługuje, jest jedna, a kolejka jest na 30 osób. Kiedy organizacje dostrzegą, że proces obsługi klienta to jest coś więcej niż bycie miłym?
Chciałabym, żeby to się wydarzyło w ogóle, natomiast myślę, że jest to proces bardzo powolny i że dostrzeganie, że to nie jest tylko problem osoby na pierwszej linii, ale to jest w dużej mierze problem funkcjonowania całej organizacji, to już jest bardzo duża wiedza i duża świadomość.
Mhm.
Ja mogę powiedzieć, że obsługa klienta jest procesem bardzo mocno powiązanym z całym mnóstwem innych procesów w organizacji. Widzę to po zleceniach, jakie realizuje moja firma. Często klienci przychodzą i mówią, zrób coś, ponieważ mamy niezadowolonych klientów, spadają nam jakieś wskaźniki satysfakcji, coraz mniej zarabiamy, co się dzieje, tak, ponieważ mamy produkty w podobnych cenach i podobne produkty jak konkurencja, ale coś za tym stoi i przypisują to nieumiejętności pracy na pierwszej linii. Ja uważam, że to jest system naczyń powiązanych i za tą pracą zawsze stoi jakiś kierownik, jakieś środowisko pracy. To nie jest tak, że nieuprzejmy potrafi być tylko i wyłącznie pracownik. Myślę, że aroganckie i nieprzyjazne potrafią być też procedury, systemy, formularze, z którymi stykają się klienci, nieczytelne komunikaty, zupełnie niezrozumiałym językiem napisane, różnego rodzaju czasem niespójne i czasem nie do końca rozsądne i logiczne decyzje, które gdzieś wypływają z samej góry i skutkują tym, że człowiek na pierwszej linii, który je realizuje, jest w bardzo niezręcznej sytuacji, bo czasami się z nimi po prostu nie zgadza.
Mhm. Mhm.
I moim zdaniem na obsługę klienta wpływa nie tylko przeszkolenie ludzi z jakichś konkretnych umiejętności, natomiast całe to środowisko, w którym ten człowiek się porusza i też to, żeby firma dała mu szansę zintegrować się z tym, co ta firma tak naprawdę głosi i kim ta firma właściwie jest.
Okej. Napisałaś książkę o tym, czy nie o tym? Zarządzanie jakością obsługi klienta w praktyce to jest podtytuł, tytuł od standaryzacji obsługi klienta po rekomendację klienta.
Napisałam tą książkę, ponieważ chciałam wypełnić pełną lukę na rynku. Sama szukałam takich książek i nie znalazłam, więc przewrotnie uznałam, że skoro coś na ten temat wiem i robiłam to kilkanaście lat, to mogę się w tej mojej ulubionej pisemnej formule tym podzielić.
Okej.
Natomiast rzeczywiście jest to jakaś propozycja, jak można podejść zarówno do standaryzacji, jak poprzez standaryzację budować wyżej i rozlewać to na całą organizację i przechodzić do budowania kultury zorientowanej na klienta. Ponieważ, tak jak powiedziałeś gdzieś we wcześniejszej swojej wypowiedzi, często remedium jest hasło zróbmy szkolenie, tak, nauczmy czegoś nowego danych ludzi. Natomiast w moim odczuciu trzeba stworzyć warunki, żeby to szkolenie mogło później długo procentować. Bo to nie jest kwestia jednorazowego nauczenia czegoś kogoś nowego albo przypomnienie czegoś, co on właściwie już wie. Natomiast stworzenie takich okoliczności i takiego środowiska, żeby to pracowało dłużej.
Okej. W tej książce sobie szybko przejrzałem, jest takie pojęcie jak Customer Journey. To jest ścieżka klienta, która raz na jakiś czas pojawia. Znaczy mi się wydaje, że dzisiaj to jest taka... Czy w rozwoju są pewne mody. Dzisiaj najmodniejszym pojęciem w obsłudze klienta jest Customer Journey. Znaczy dzisiaj wszyscy chcieliby mapować ścieżkę klienta.
Zgadzam się z Tobą w pełni, natomiast jeśli miałabym na to spojrzeć tak, odzierając to trochę z mody i sprowadzając to do poziomu rzeczywistości, to myślę, że wiele firm, nawet jeśli chce, to nie do końca jest jeszcze gotowych na to, żeby wejść w Customer Journey.
Mhm.
Z tego powodu, że nie do końca ma wiedzę, nie do końca ma narzędzia i nie do końca potrafi co z tym zrobić później. Można się spotkać i zrobić sobie projekt zmapowania tej podróży, natomiast co dalej? W mojej książce opisany jest i zaproponowany jest taki model, który ja nazywam modelem zintegrowanego zarządzania jakością obsługi klienta. I tam jest taki etap, który nazywa się działanie. Mam wiedzę i takie przeświadczenie, że wiele firm utyka na tym punkcie, że ona pozyskuje wiedzę na temat tego, jak funkcjonują klienci, wykona pewnego rodzaju projekty, nawet te modne, tak, po to, żeby powiedzieć, że robimy takie rzeczy. Natomiast później nie przechodzi do działania, które ma się zakończyć tym realnym usprawnieniem, które klient poczuje. Nie tylko odhaczeniem gdzieś w jakimś magicznym miejscu, że projekt został wykonany, że są jakieś kroki zrealizowane, ale żeby to miało namacalne skutki, które widzi później klient poza organizacją.
Okej. Co jest przeszkodą do tego, żeby wdrażać pewne rzeczy i przekładać je na działania?
Moim zdaniem bieżączka, która zalewa wiele firm i nawet jeżeli projekt jest fajny, to za chwilę okazuje się, że przychodzą jakieś nowe, inne, priorytetowe projekty i ten projekt jest gdzieś przykrywany. Bardzo często ginie, okazuje się, że coraz mniej ludzi się w to angażuje. Czasem jest tak, że projekt jest trochę za nisko zawieszony, że zajmuje się tym jakiś jeden dedykowany zespół, który namaszczono tym, żeby zajmował się jakością obsługi klienta. Z doświadczenia i z obserwacji widzę, że najlepiej mają się te projekty, gdzie zaangażowany w całą jakość obsługi jest prezes, ponieważ wtedy daje on takie namaszczenie całej organizacji, że to jest ważne. Ja w swojej komunikacji bardzo często używam takiego sformułowania, że moim prezesem jest klient i uważam, że stąd się biorą pieniądze. Nawet jeżeli ktoś w organizacji nie pracuje na pierwszej linii, to tak naprawdę pracuje dla ludzi, którzy pracują na pierwszej linii i każdy ma wpływ na to, w jaki sposób w efekcie końcowym zostanie obsłużony nasz prawdziwy klient.
Okej. No dobra, ale to jest... Ja nie, znaczy, nie chcę użyć tego określenia, to jest taki amerykański bełkot, tak? Znaczy to jest takie mówienie o tym, kurczę, pamiętaj, twoją pensję płaci klient i oczywiście się śmieję, bo co do zasady się z tym absolutnie zgadzam w 100%, że firmy bez klientów no, zbyt długo nie pociągną, choć z drugiej strony jak sobie patrzę na korporacje, to myślę, że co najmniej czasami kilkanaście lat by im zajęło, zanim by się zorientowały, że nie mają już klientów. Ale jednakże tak trochę przechodząc tutaj do takiego poziomu praktycznego, co zrobić, żeby całą organizację zorientować na klienta?
Nie zawrę odpowiedzi w jednym zdaniu, natomiast <laughs> część odpowiedzi udzieliłam.
Nie oczekuję.
Uważam, że powinno się to zaczynać od samej góry. Kiedyś byłam na takiej konferencji, którą prowadził Frederick Reichheld, to jest twórca NPS-a.
Mhm.
I on powiedział o tym, że cały sukces NPS-a tkwi w dużej mierze w głowach prezesów firm, którzy zaczynają swój dzień nie od tego, że przeglądają wyniki sprzedażowe i patrzą na tabelki i słupki, tylko zaczynają dzień od tego, ilu klientów ich poleca. I że pierwszym wskaźnikiem, który oglądają, jest wskaźnik NPS-a, że stąd się dla nich bierze sprzedaż. I ja wierzę, że dokładnie tak jest, że jeżeli wierzy w coś prezes, to siłą rzeczy po jakimś czasie zaczyna w to wierzyć organizacja. Jeśli prezes jest zaangażowany w komunikację, jeśli stawia ludziom cele jakościowe związane z satysfakcją klienta, to w którymś momencie organizacja zaczyna się uczyć. Może na początku robi to troszeczkę na siłę, tak? No bo często cele jakościowe traktowane są po macoszemu jako coś dodatkowego albo wręcz przeszkadzającego w pracy. Ja mam taką wiedzę i takie badania robione na organizacji, w której pracowałam, że absolutnie tak nie jest, że lepsza jakość obsługi klienta pomaga sprzedawać. W swojej pracy używam hasła, że jakość się liczy i dla mnie to oznacza, że ona się przelicza na pieniądze. Jeden z moich studentów napisał pracę, która pokazuje, że w jego środowisku zaczął wprowadzać usprawnienia już w trakcie studiów dotyczące poprawy i standaryzacji komunikacji w swojej firmie wobec swoich klientów i podwoił liczbę składanych zamówień miesięcznych w stosunku do firmy, więc to są wymierne korzyści i wymierne pieniądze. I myślę, że firmy, które pracują w taki sposób, naprawdę to widzą i odczuwają na swoich portfelach.
Okej. Powiedziałaś o NPS-ie i to jest jakby pytanie, które się pewnie pojawia, czyli współczynnik... Jak się tłumaczy w ogóle właściwie Net Promoter Score?
Jako współczynnik rekomendacji, chociaż potocznie jest nazywany współczynnikiem lojalności klienta.
Okej. O tym moglibyśmy rozmawiać bardzo długo. Trochę ogarniam lojalność. Ja zawsze przypominam moją pracę magisterską, napisałem z tematu osobowościowe i temperamentalne uwarunkowania zachowań lojalnych konsumenta. Pisałem go w katedrze dokładnie.
Coś się zmieniło od tamtej pory <laughs> na rynku?
Lojalność. Wydaje mi się, że nic. Wydaje mi się, że się nic nie zmieniło. Natomiast jakby mnie interesuje ten taki wymiar, jak mówimy dokładnie o rekomendacji, to jest rekomendacja jest faktycznie jednym ze wskaźników lojalności, tam jednym z pięciu.
Mhm.
Natomiast pytanie, które mi zawsze pojawia, to jest ten wymiar deklaratywny i behawioralny, tak? Znaczy, to jest to pytanie, czy panie Wojciechu, czy będzie pan polecał naszą firmę znajomym versus czy rzeczywiście poleciłem.
Mhm.
Jakie dzisiaj są faktycznie narzędzia do tego, żeby monitorować ten współczynnik behawioralny?
Myślę, że trzeba go zderzać i ja tak często robię z innymi wskaźnikami dostępnymi w organizacji, tak? Dane sprzedażowe, dane reklamacyjne, dane churnowe pokazują, w jaki sposób faktycznie to wygląda. Jeśli mamy możliwość wglądu w to, czy klient kupuje ponownie, czy kupuje więcej, czy kupuje za więcej, obserwowania konta klienta, portfela klienta, tak? To wszystkich produktów, z których on korzysta w ramach naszego portfolio, to już jest cenna wiedza taka per osoba, per klient.
No dobra, ale...
Natomiast zgadzam się z tym, że deklaratywność nie równa się behawior i że może się tak zdarzyć i myślę, że wśród nas Polaków jest to dość obserwowalne, że ostrożnie rekomendujemy i nie zawsze może spełniamy swoje deklaracje, tak?
Okej. Mhm.
Żeby nie było komuś przykro, zdarzają się sytuacje, kiedy ulegamy jakimś innym promocjom, bywa różnie, tak? Dlatego ja często dane jakościowe przecinam z innymi danymi, które są na dany moment dostępne w organizacji, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście tak jest, czy to nie jest hipoteza, którą stawiamy, że jakość w danym momencie jest określona, tak jest jakaś.
My jako klienci, jak się zmieniliśmy na przestrzeni lat?
No.
My, Polacy, jako klienci.
Myślę, że jesteśmy bardziej świadomi swoich praw. Myślę, że mamy większe oczekiwania. Widać to po przenoszonych oczekiwaniach pomiędzy branżami, tak? Już w tej chwili widać, że klienci, jeśli spotka ich coś dobrego w jakiejś branży X, to oni mają w innych punktach, zupełnie nie analizując, czy dana firma może spełnić takie oczekiwania, czy nie, mają określony poziom oczekiwań. Myślę, że są też troszeczkę bardziej roszczeniowi, wiedzą, że decydują swoimi pieniędzmi o tym, co i u kogo kupią i w związku z tym oczekują dobrej obsługi, ponieważ jeśli nie będzie dobra, to sobie pójdą gdzie indziej, ponieważ mają iść gdzie indziej. Myślę też, że zmieniają się pod kątem takim, że potrzebują firmom ufać. Ostatnio czytałam takie badania, które pokazują, że ciągle jest to duże zapotrzebowanie, że firma musi być wiarygodna i zapewniać ten basic, to poczucie bezpieczeństwa, jakie daje klientowi. Natomiast zmierzamy w stronę tego, że coraz więcej potrzebujemy, żeby firmy dostarczały nam produktów zindywidualizowanych i w sposób zindywidualizowany. Znaczy lubimy być nieanonimowi, traktowani w sposób wyjątkowy, tak żeby budować to nasze poczucie wartości, że rzeczywiście coś dla tej firmy znaczymy, skoro w niej jesteśmy.
I to jest doskonały moment na to, żeby postawić kropkę, szczególnie, że padło magiczne słowo zaufanie, o budowaniu zaufania klienta względem marki i budowania marek budzących zaufanie z perspektywy obsługi klienta, czyli całego wymiaru wszystkich punktów styku. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali w kolejnym odcinku już za kilka dni. A dzisiaj waszym gościem była?
Magdalena Szelągowska.
Było mi bardzo miło. Pamiętajcie, bądźcie z nami jutro o 13:10 uHerry, a skoro mówimy o wskaźniku rekomendacji, dajcie rekomendację temu materiałowi. Możecie go dać na kilka wymiarów. Po pierwsze, oceniając go, czyli mówiąc, czy Wam się podobał, czy nie, czyli pamiętajcie, kciuk w górę lub w r. Jeżeli oglądacie go na przykład na Facebooku, możecie go udostępnić znajomym, czy już faktycznie zrobić rzeczywiste polecenie, mówiąc, zobaczcie, jaki fajny materiał, warto go obejrzeć, ale również możecie go na przykład skierować go do bardzo konkretnej osoby, na przykład tagując ją w komentarzu do tego materiału, po to, żeby zobaczyła ten konkretny film. A jeżeli oglądacie go na YouTubie, to zadbajcie o siebie, czyli pamiętajcie, czerwony przycisk subskrybuj, zaraz obok niego dzwoneczek, po to, żeby żaden kolejny materiał Wam nie zginął. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się jutro, 13:10 uHerry. Do zobaczenia.